Tupecik? I teraz jak masz takie gniazdo,
<laughs> O Jezu, a to jest portal. Trzeba powsadzać chyba, żeby ten. <laughs> To jest jedna z rzeczy, dlaczego nie chcę wchodzić na ten kanał i nawet chcę sprawdzić, jak filmik dodany wyszedł czy coś. Bo wchodzę na ten kanał i jest to. 5 nad ranem, 5:30, a po streamie na Plinko siedziałem. W kwadrylionach pieniądze zarabiałem. <laughs> Ciekaw jestem, jakby mi Kasia tak z rana uchyliła drzwi do pokoju. Zastanawiać, co stary robi. Idealny konsument? Tak, jestem idealnym konsumentem produktów Blizzarda. Narzekam zawsze na tą firmę, a co nie wyjdzie, co nie wypuszczą, kupię wszystko. Witam serdecznie, pięknie, cześć. Nie gramy w Seven Daysa, a otóż chyba mam właśnie bardzo chęć w to zagrać. Ludzie widziałem na YouTubie się cieszyli, że już koniec. Fear and Hunger już 7 Days teraz. Nie no, ale serio, ten 7 Days jest przyjemny, całkiem przyjemny. Pewnie jeszcze przynajmniej przez jednego streama albo dwa. Dobrze, nie wymieniałem od 3 dni. Tak mało jest to używane, że odparowuję zanim trzeba będzie wymienić, więc jest w porządku. Co u Ryszarda? Źle, niedobrze, bo gryzie. Nie wiem czemu gryzie, ale mnie gryzł gdzieś. Muszę uciekać przed nim. Nie odpalaj shotów z Bruce'em, bo wykręcę jak skurwysyn, błagam. A dziś byłem calutki dzień poza domem właśnie. O dziwo. Wstałem wcześniej jak nigdy i nie wiem, co się podziało w internecie od wczoraj. Ustawisz tytuł Poedziałek? A, że Poe. Ty, <laughs> całkiem, całkiem fajny tytuł. Jakbym grał w Poe, to następne Poe zachowam ten tytuł. Poedziałek. Dobre, dobre, dobre. To na następne Poe dopiero będzie, bo dziś nie gram już w Poe. Kiedy Fear and Hunger? A nie wiem, no ciężko może być Fear and Hunger. Nigdy, no jest taka szansa, chociaż jest też szansa, że w dwójkę zagramy.
To ja już wolę 6-godzinne intro niż jedzenie tego 7 Daysa.
Ale nie będziemy jedli Seven Daysa, tylko w niego grali. Przecież. Nowa drama Twitchowa. Drama.
Mamon to moim zdaniem nawet pierwszy w kolejności powinien pójść do psychologa.
I czemu ma być drama niby z tego, że Krzysiu powiedział, że on powinien pójść do psychologa? To jego opinia. Czemu dramogenne? Chociaż znam też takich, co taką opinię mieli i polecieli za taką opinię.
Pierdolcie się wszyscy, ja wolę 7 dni by zdechnac niż gówno po ej żygusia pozdro.
Nie stawiałbym słowa gówno obok wielkich 3 liter PoE.
Ale widzu to co my wolimy to tu ma ostatnie znaczenie, ten psychopata odpali zaraz najgorsze główienko jakie się tylko da znaleźć, a potem Tarkov, czyli kolejne główienko, a może jeszcze HC Liga w połę się zmie.
<laughs> Nie no. Wszystko gównem. Poe gównem, Tarkov gównem, Seven Days gównem, Fear and Hunger też narzekali. Niektórzy, że gówno, wszystko gówno. No i w sumie taka jest prawda, zawsze coś będzie gównem. I płyniemy przez ten ocean gówniany.
Może przed odpaleniem gierki dzisiaj obejrzymy najnowszy odcinek Reanunu, w którym Mammon gada o lewitujących piramidach i teoriach spiskowych Fifka.
<laughs> No. A widziałem, tam był jakiś odcinek, nie, to później jak coś, a widziałem jakiś odcinek, był chyba Dopiskiem nie oglądać na trzeźwo. Se myślę, że mocarne może coś być. Pierwszy raz widzę taki dopisek.
Lepszy jest Projekt Zomboid dla takiego autystycznego gracza jak ty, a 7 Days to zaskoczyć może dziś rashem i lagami i animacjami jak po udarze. Już lepsze to PoE, bo przynajmniej padaczki można dostać i tańczyć breakdance po płockiemu.
Czy ja wiem? Project Zomboid przyznam jakoś...
Rush z widzem w 7 Days to Die.
Widziałem to wiele razy, bo mi proponowali. Jakoś nigdy mnie nie przekonywało. Może kiedyś zrobimy podejście, ale chyba musi sporo... Nie wiem, chyba nie. Jest, jest. Witam, cześć. Co pytasz od Valve? Kurde, coś o Valve'ie pytałeś, ale nie widziałem... A, czy grałem w tą grę od Valve? Grałem w tą grę od Valve. Natomiast po wejściu do gry jest napisane, żeby się nie dzielić niczym, czego doświadczysz w grze.
Cześć Guci. Ostatnio trochę chujowo na żypiaszku.
Nie jest nic do podpisywania, ale no tak mówią, żeby niczym się nie dzielić.
Dzięki.
Nuke FR 15 15M. Chryste, panie. I czy mówię o Deadlocku? Tak, mówię o grze Deadlock. Mam dostęp, grałem i właśnie. No i z jednej strony bym powiedział, co uważam, a z drugiej strony niby nie można, no. Nie można nic gadać o tej grze, nic. No, nie wiem. Mów, no ale nie można. Nic nie podpisywałem, ale niby nie można, więc no. Mrugniak jest gówniana. Nie, no tak się nie bawimy, ja zawsze mrugam. Ale ciekawa czy nie? No też jaka. To też jest opis.
Zaczynam wierzyć w te opowieści o łatwych Azjatkach, jak taki Mongoł z alkoholowym zespołem płodowym ma u nich branie.
Przymiotnik. Czyżby cię bolało, że Bruce'a całują? Oj, boli, z pewnością.
H2P podkreślenie Gucio sprzedał Somi za monetę, która jest nic nie warta, sprzedał dziewczynkę dla kieszonkota za skilla, którego po 5 minutach dostał za darmo w Detroidzie, walnął atomówkę i rozjebał wszystkich, a no i oczywiście Wuntil dawnie zajebał wszystkich.
Nikogo nie pokazuje. Cześć, Anonimek, cześć. No było tak akurat. Było. I oddałem Ciri? Nie, nie oddałem Ciri. Ciri sama zdecydowała, że chce wyruszyć w podróż i chce szukać coś tam, bo jest niespełniona tu. No to niech idzie, no. Chuj mnie to. Cześć, co to jest? Darkest Dungeon 2, a dwójeczkę nie grałem. Sama zdecydowała? No ja jej nie zmuszałem. W większości pozytywne. Słabe ma oceny jak na to, jak jedynka do ocenki dobre miała. Czemu ma takie słabe oceny? Co ludziom tu nie odpowiada? 2 godziny chłop zagrał i już jest w stanie taką recenzję wystosować. Ja pierdolę, jak to jest możliwe? To jest dosyć rozbudowana gra. On zagrał 2 godziny. Generalnie wyszczególnił, że każdy aspekt jest chujowy. Nie wiem, jakieś takie dziwne te oceny.
Tupecik? I teraz jak masz takie gniazdo, to zakładasz
Co to kurwa jest? <laughs> O Jezu, a to jest portal. Trzeba powsadzać chyba, żeby ten... <laughs> Ja pierdolę.
tupecik na to po prostu.
<laughs> Kurwa, jeszcze jakieś dźwięki niefortunne dali. Daj spokój. Noc nowego patcha dał wczoraj? Nie, nie, to nie jest oficjalna wersja gry. Jestem przekonany, nie jest oficjalna wersja.
Ta muzyka jest straszna, boisz się? Nie jest taka straszna. Nie no, w sumie jest mroczna dosyć. To ta mobilka? To nie mobilka. Na ten poziom gry jako tako mi odpowiada póki co. Powolne girowanie się, eksplorowanie, brak pośpiechu, jest pytkę. Ale coś się siódmego dnia niby dzieje, że tak łatwo nie będzie. Kiedy klap klap miał być? Na pewnym streamie jak nie będzie co zrobić, to zagramy to. Klap klap i jeszcze ten homeless.
Jak się nazywała ta strona, co pokazywała timery, kiedy co startuje z MMO, Seasony itp.
Polecam dodać sobie do zakładek. Wysyłam linka na czacie. Hero Siege startuje za 3 dni. D2R nowy sezon za 11 dni. I Project Diablo i Path of Diablo. Niebawem. Tu też Path of Exile 2, Early Access pokazany. Nowy sezon dla Stepochu już. Za 118 dni? Ja pier... Undecember jakaś giera, sezon 6. Się zaczął właśnie sezon 25 dni temu. Co to jest gra Undecember? Undecember. Sprawdzałem to, ale niestety nie zapadło mi w pamięć. Co to za gówno? I czemu nie słyszałem o tym nigdy? Ty, ładnie wygląda. Czemu tak tragiczne opinie? 2 lata ma, nie słyszałem o tej grze ani razu. Że są jakieś skip tickety do kupienia. O ja pier... Gra jest spoko. A, to bindy są, tak? Nie, to jest trailer, kurwa, się gry załączył. Myślałem, że im w gierce ten nalot robią. Że co? Że co on tam pisał? Że gra jest spoko. The problem is aggressive monetization. Oj, nie brzmi dobrze. Grał w Poe, Diablo, Hadesa, Darksiders, Devil May Cry, Van Helsing. I że ta gra jest lepsza niż wszystko inne. Lepsza niż Poe i Diablo. Dobra, trzeba będzie chyba zagrać w to, kurwa. A czy ja czasem w to nie grałem kiedyś jednak? Co to? Coś mi się właśnie przypomniało teraz. Grałem w to. Pamiętam, w końcówce streama odpaliłem, że jakaś fajna gra wyszła. Odpaliłem to i <laughs> miało być poza streamem więcej grane, ale już nie odpaliłem potem. Coś mi świta. Sponsorkę bety miałem? Nie. Nie ma krótszych sponsorek niż godzina, dwie. Godzina to się rzadko w ogóle kiedy zdarza. To nie mogło być sponsorowane. Wyobraź sobie, jakby Awakened Gemy można by było kupić w sklepie. To jest taka gierka właśnie. No i zajebiście. Nie no, zrujnowane by było wszystko. To jestem jakby community nadchodzących patch notach by zostały Awakened Gemy dodane do item shop PoE, że uważają, że to fajnie przyspieszy progres postaci i da ci wzmocnienie, kiedy będziesz tego <laughs> potrzebował. Jezus, alby się wylało gówno, Jezus Maria. Bym to dla samego doświadczenia zobaczył. Okej, ty, no chyba kończymy. Zagramy ten Valorant i tyle. A to koniec na zawsze jest? No... Nie wiem w sumie. Nawet ciekawie się gra. Pierwszą hordę przetrwałem. Potrzeby uzupełnione. Pod te młoty zaczyna wychodzić.
Mam wrażenie, że to turbo fajnie mogłoby się grać w jakiejś ekipie. W sensie nie, że mi by się grało w ekipie dobrze, bo ja lubię ogólnie solo, ale jak ktoś lubi, to myślę, że bardzo dobrze by siadła ta gierka w dwie, trzy osoby. Jakby każdy miał wyznaczone jakieś zadanie czy coś. To sobie zagraj, ale mi jest tak dobrze. Nie potrzebuję. Każda ekipa, gdzie jest Wuzio, jest... Jaki Wuzio? Leci na Godmodzie, zobaczyć lokację T7? Nie, nigdy bym sobie nie popsuł czegoś tak gry. Kurwa. Co wy we łbach macie? No takie rzeczy piszecie. Oglądaliście Valheima. No dobra, ale Valheim to się Delordowi spieszyło, bo jakiś tam split czy coś tam był. Przecież tego już nigdy nie odpalisz. A może odpalę. Aż mi żal wyłączać tego, bo już wiem, że to może być <laughs> ostatni raz, jak widzę tę grę. Bo nie jest zła, serio, no nie jest zła, tylko nie wiem. Jest fajną, bardzo fajna gra. Bardzo fajna. Widziałem nowy baner kanału na YouTubie, tematyczny jest. Okej. O ja muszę to zmienić w końcu. To jest jedna z rzeczy, dlaczego nie chcę wchodzić na ten kanał i nawet chcę sprawdzić, jak filmik dodany wyszedł czy coś. Bo wchodzę na ten kanał i jest to. Muszę to wyjebać, nie wiem czemu to tyle tu wisi, tak.
A tobie, Wiciu, dużo zdrowia, bo mimo żeś debil i krętacz jakich mało, to i tak czasem poprawiasz humorem w samotne wieczory. Sad PS kończ Fear i Hunger.
Fear and Hunger nie jestem pewny. Różnie może być. Po co grasz w gry, których nie masz zamiaru kończyć? Bo przyjemnie się gra. Nawet nie chodzi o sam proces skończenia gry. Nawet jak zagrasz w grę, to i tak jest to przyjemne. To przecież to tak jak gram se w PoE, mimo że sezonu nie kończę w pełni, czyli nie zabijam wszystkich Uberów albo nie zrobię tam wszystkiego, co mogę zrobić. No ale sam proces girowania się i grania jest ciekawy. Mimo że nie kończę ligi tak w pełni. To to samo. Nie, PoE to nie jest gówno. PoE jest bardzo dobrą grą. Bardzo dobrą. Najlepszą swojego rodzaju. Jeszcze zamówiłem słuchawki. No i widzisz, zapomniałem. Muszę zamówić. Zamówię, zobaczymy, stestuję. Dobra, co? Dobra, trzeba się pożegnać, papa, ale może zagramy jeszcze kiedyś. To akurat serio mówię. Może jeszcze kiedyś zagramy. A może nawet na następnym streamie. Może jeszcze jeden stream z tego.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne, zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
No. <laughs> Czas już pokazał nie przy jednej grze. No dobra, ale nie zawsze pokazuje w ten sam sposób czas. Dobra, trzeba zakończyć to wyjście. Dobra giera. Polecam serdecznie, dużo frajdy daje. Serio mówię. Jest w pytkę. Może nie ogląda się aż jakoś tak mega dobrze, ale jak gra się super. Kolejna gra w pizdę. Nie, nie wiadomo. Roblox, kurwa, tyle trybów kasyn jest, że to chuj. Wiem, no przecież była ostatnio która? 5 nad ranem, 5:30, a po streamie na Plinko siedziałem. W kwadrylionach pieniądze zarabiałem na Robloxie. Ja pierdolę. No, <laughs> ciekaw jestem, jakby mi Kasia tak z rana uchyliła drzwi do pokoju.
Ta? To zajebiście.
Mogłaby się zastanawiać, co stary robi. Patrzę, a tu kasyno Robloxowe. Klasa. Przestój do Fify jest, dawaj jakiś dłuższy tytuł. Jak przestój do Fify? Tarkowik teraz będzie. Jak przestój do Fify? Kurwa, czemu? Jak można żyć od Fify do Fify? Nie wiem, czy istnieje jakakolwiek inna gra, gdzie bardziej klient, gracz nadstawia pośladki. Nie wiem, czy jakakolwiek inna taka gra istnieje. Diablo?
No, nie wiem jak te sezony teraz. Teraz wyszedł ten nowy sezon w Diablo, ale nie próbowałem go zagrać. Nowe DLC kupię. Wydaje mi się, że oni tym DLC nowym mają szansę przyciągnąć tych graczy, którzy pomyśleli, że kiedyś jest chujowo. Mają czas naprawić gierkę do DLC, bo jeżeli to nie siądzie na DLC, to to będzie, nie wiem, kiedy następny raz spróbuję Diablo, ale to pewnie z 5 lat. No nie, no przesada, ale do nowego DLC <laughs> pewnie. Żeby kupić znowu. No, pewnie tak. Idealny konsument? Tak, jestem idealnym konsumentem produktów Blizzarda. Narzekam zawsze na tą firmę, a co nie wyjdzie, co nie wypuszczą, kupię wszystko. Tak to jest. Może z nostalgii jeszcze? Nie wiem. O, to jest dobra piosenka. Nie wiem skąd znam, ale coś mi świeci. Nie wiem, coś od niedawna to znam. Przecież trzeba będzie postać wybrać Bobika. Kim się zagra. Ten L raczej Elemental Shaman, ale może jeszcze coś ciekawego wyjdzie w praniu. Już wybierałeś? No wybierałem, ale trzeba się upewnić co do wyboru.
Guciu Guciu, czy to prawda, że na Halloween przebierasz się za kieszonkota?
To albo to. Za kieszonkota? No, a jakbym się przebrał za kieszonkota i ktoś by zapytał, kim był kieszonkot? Ale nie ma dowodów w sumie na to, że był. Wolisz, jakby się nazywa dziadzia, dziadyga, czy może dziadziuś? Ani tak, ani tak, ani tak. Młody, wysportowany, inteligentny mężczyzna. Tak możesz mówić. Staruch lepiej. W żadnym wypadku. Kiedy HC Liga w PoE? Coraz więcej ludzi mnie o to pyta, ale póki co nie ma. Po pierwsze, bo zaraz wychodzi dużo gierek, które będę grał i w PoE nie będę pewnie grał. A po drugie, jakoś tak no, nie chcę na razie. Pewnie zrobię, może zrobię za jakiś czas. Czy będę podrywał baby w Valorancie? Nie wiem, dziwne to lobby było. Jakieś takie dziwni ci ludzie byli. Kim w końcu będę grał w WoWie? Myślałem o Elemental Szamanie w sumie. Albo o Ench Szamanie może? Nigdy nie grałem szamanem. Może bym w końcu zagrał. Gościu Ench Szaman to taki banger? No właśnie myślę, czy Ench Szaman, czy Ele Szaman. I czy w ogóle czy szaman. Ale nie mam parcia jak przy połu, żeby wybrać coś dobrze. Co wybiorę, to wybiorę.
Ej Gucio, kupiłem sobie to suszone mięso dla kotów i maczam w tym jogurcie od Nivei normalnie jak naczosy.
Hej. No to ci gratuluję mózgu, bo tak się nie robi. Się zatrujesz jeszcze, to zobaczysz. 3 dni temu było duże zmiany, więc lepiej sprawdź na WoWheadzie patch notesy. O Jezus, znowu zmiany były? No to chwila, to zanim zagramy w Valorant, to musimy zobaczyć WoWhead patch notes. Co zostało zbufowane? O kurwa. Ile zmian przed wypuszczeniem. Każdą postać zmienili. Co to jest? Dobra, chciałem zagrać Ele Szamanem. Poka mi to. Szaman. Co mi znerfili? Elemental. Damage increased. Damage increased. Damage increased. Co jest ty? Increased. Range increased. A lava burst. Co? 25% tako? Nerf obrażeń? To w pizdu. Nie wiem, czy nerf. Ja mam za małą wiedzę o tej grze, żeby stwierdzić, czy to jest buff, czy rebalans. Mam za małą wiedzę o tej grze. Póki nie byłoby samo increased, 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 to nie wiem. Dobra, tier lista jakaś zupdate'owana.
Ładnie wygląda. Nie, ten elemental mi się podoba, bo zajebiście wygląda. Mam nadzieję, że jest dobre, bo bym chciał tym zagrać. Jeden dzień temu Affliction Lock. O, maybe meta, Elemental Shaman. Arcane Mage, czyli na 100% meta for sure. Kurwa, się zna, siedzi na jakimś siedlisku dla graczy. Wygląda na takie, co by ogarniał. Ten Shaman, Ele Shaman albo Mag. A zobaczmy jakąś inną tier listę. Może ten jest jakiś przekupiony chłop. Znowu Frost Maga wysoko dają. Tak samo tier listę ułożyli. To nie przypadek. A Shadow Priest? Shadow Priestem też mnie kusiło zagrać. Nie raz, nie dwa. A jak on tu Shadow Priesta ten drugi umieścił? Pewnie A tier. Ty też w S tier. Ale jajca. To może sprayem zagram. Zawsze chęć miałem. Ja magiem grałem. Chwila, może odpalimy Wowika, zobaczymy moje postacie jakie. A musiałbym kupować ten playtime teraz. O Boże. Co? <laughs> Czemu XD? Piszecie. A nie mam Battle.neta, tu jesteście uratowani. Nie ściągnąłem Battle.neta jeszcze na tym kompie. Macie fart. Chwila, a jak se spray radzi w PvE? Spray w S tierze? I chuj. Tylko mag w tier. Pewnie mainuje maga, tak? Już patrzę jego kanał. On Priestem gra. Jak każdy daje maga w S tierze, to coś w tym musi być. No ale nie chce mi się magiem grać raczej. Myślę albo o szamanie, albo o tym sprayu. Chcę coś, żeby to był taki allrounder, że dobry PvE, potrzebny PvE, mocny na PvE i mocny na arenach 2 na 2 i 3 na 3 PvP. Coś takiego allrounderowatego. O, jakieś dane.
Today we are going
Daj mi ten arkusz, kurw. No, pięknie. To mi się podoba. Więc tak. This is not a tier list, it's my info research to choose an alt. O ja pier. If you want the tier list. Co to kur... jest? Czuję się, jakbym na jakąś stronę z demonami wszedł. Co to jest? Weź to odśwież. Nie pisz tak, karczma. Ty się tylko na Huntera nadajesz. Nie będę grał Hunterem. Nie ma takiej opcji. Chyba ten Ele Shaman. Ele Shaman albo Spray. Jeszcze zadecyduję, kim zagram. Zobaczymy. Ele Shaman albo Spray. Jednym z dwóch pewnie. Dobra, czas walnąć deathmatchika na start, a potem ranked. Taki plan. D2? No, mam D2, no. Się nie grało, to się spadło. Znaczy, umiejętności spadły. Ale odrabiam. Wydaje mi się, że Ascendanta dobije. Nie powinno być aż tak ciężko. Ascendant to chuj, nie da się wbić Immortala. Jest lock jakiś założony na moim koncie na to. Nie da się. Jak się tylko zaczynasz zbliżać, to dostajesz 20 game lose streaka i tyle z grania jest. Ta Elo Hell? Ta. Elo Hell. Nie da się wyjść. Nie da się. Zaczynasz jak małon gadać z lockiem na konto. Może tak jest. Nie no, żartuję sobie, widzu. Jakbym grał lepiej, to bym wbił. A że nie gram, to nie wbijam. To jest kurw. O ja pierdobra, trzeba usiąść. Wyłączę wszystkie zakładki. Wyłączone. Muzyka off i skupienie.
Trzeba znaleźć kopa w piszczel. Troje załatwionych.
Rozgrzewka, skarpety nie ma. Racja, ale... No teraz jednak zakładam.
Dominacja.
Chyba jakieś gold lobby się trafiło? No przyznam, nie jest za dobre to lobby.
O kurwa.
Siema staruszku, kiedy Fear and Hunger i jaki środek polecasz na zakola, żeby mi takie wyjebane urosły uśmiech?
Siema. Oj, myszeczko. Fear and Hunger. Takie ci nie wyrosną. Nie wiem, czy będzie Fear and Hunger jeszcze.
Cześć! Pa!
I jeszcze Polak, twój dziczek z półkami zagra? Nie wiadomo, ale jaja, smoker. I dobrze i źle, bo jak każdy tak piknął duelistę, to znaczy się poczuwa. A jak ktoś się... No i chuj, niestety. Snajpił szmaciarz, kojarzę ten nick. 4 lata temu z nim grałem w Rasta. I on mi mówił, że on snajpi streamerów Francji. I ten uśmieszek, <laughs> no kurwa. Bindzik, no to na bindziku albo Chamber, klasyka gatunku, albo Razę. Ale skurwol, zabrał. I dwóch instaloków. I sobie powiedziałem, że nie dostosowuję piku, bo to nie ma znaczenia, tylko gra się tym, co jest komfort pikiem dla ciebie. Zawsze jak muszę się czymś grać, wychodzi gównianie, więc tego nie zrobię. ISO, dawaj ISO, jedziemy.
Został jeden gracz. Atakujący wygrywają.
No niefortunna gra. Ja pieprzę. Icebox? No, Iceboxik. Kurwa, Odynem w ataku na Cypherze i nas zmielił burstem. Ja pierdolę. W linii stanęliśmy. To był troll ten chłopa i tak siadło im. 4, 3, 2, 1. Może mamy dobrą Viper.
Został jeden gracz.
Phoenix never pick duelist, you can't, I can't
Atakujący wygrywają.
Shut the fuck up, Viper.
entry, bro.
No one cares.
Shop bitch you can't entry, you can't entry.
Learn to play. No i wjebane. Ale jeszcze MMR nie jest rozpieprzone, bo minus 16 to nie ma tragedii. Miał 3 kile więcej od awczącego Feniksa. Wszystko złe, wszystko niedobre, tylko on dobry. Laścik? Daj spokój. Jakie mam KD w tym sezonie w Valorancie? 0,91. O ja pier... 0,91 KD. Wstyd i hańba. Chamber nadrabia. Jeśli chodzi o ISO, jeśli chodzi o Razę, to mam na minusie. Chamber nadrabia. Chamberem najlepiej idzie ze wszystkiego. No ale to do wyćwiczenia jak się będzie grało, wiadomo. Gdybym Chambera trzymał, to bym climbował? Prawda. Ale u mnie w głowie istnieje taka głupia rzecz, że ja wiem, że... Nie, mam wrażenie, że Chamber jest OP i grając tym, mam wrażenie, że idę na łatwiznę i kurwa gram herosami, którymi gorzej mi... Nie wiem, pojebane to jest, ale no u mnie się tworzy w głowie coś takiego, że mógłbym tym grać, wiem, że idzie mi tym najlepiej, widzę w statystykach, że idzie tym mi najlepiej, ale nie pikuję tego, bo mam wrażenie, że idę na łatwiznę i wbijam rangę, kurwa, jakoś nie z umiejętności, tylko że postać mocna. Chamber nic nie wprowadza do teamu. Jakie ty chcesz rzeczy na solo kolejce wprowadzać do teamu? Tu nic nie wprowadzasz, tu napierdalasz ludzi. Po prostu. Jak jesteś dobry, to nic nie musisz wprowadzać ze swojej postaci, tylko z ręki. Są ludzie, co wbijają Radianta, napierdalając tylko i wyłącznie Cypherem z Judge'em. Jak coś takiego działa, to wszystko działa. Tylko kwestia bycia dobrym. Czy zamówiłem już słuchawki? Nie, ale będzie trzeba zamówić. Będzie trzeba. Dlatego ranga w Valo chuja znaczy. Nie powiedziałbym, że chuja znaczy. Nie powiedziałbym, że chuja znaczy.
No nie powiesz mi, że chłop, który ma Immortala 3 jest poziomowo tak samo jak na przykład, nie wiem, Ascendancik, jakiś niższy. No nie ma takiej opcji. Chyba że mówimy o jakiejś tam, nie wiem, drobnej grupie ascendantów, co zaraz zrankapuje i tak, i tak, bo są w gazie czy coś. Wiadomo, że przypadki są, no ale nie powiedziałbym, żeby to była reguła. Na pewno reguła jak już coś, ale w drugą stronę. Na pewno są sytuacje w sumie, że jest Immo 3 lepszy od Ascendanta, ale to nie jest coś, co się stale powtarza, tylko wypadek od pracy. Nie znaczy chuja ranga. Difference rank pomiędzy goldem a silverem nic nie znaczy, albo brązem a silverem, bo to dalej to samo gówno. Ale w momencie, no już w takich większych przeskokach coś na pewno znaczy. Ale nie można ogólnie powiedzieć, że to nic nie znaczy i chuj. Przepaść pomiędzy wysokim Immo 3 a ascendantem to jak pomiędzy brązem a ascendantem. No nie, chyba nie aż tak, ale no jest na pewno różnica. Tak? No nie. Zależy, czy wierzysz w to, co mówisz. Przepaść pomiędzy Immortalem 3 a Ascendantem 1 jest większa niż przepaść między brązem a Ascendantem. No nie, no nie, no aż tak nie. Na pewno jest różnica, ale nie aż taka. No nie aż taka. Co teraz? A nic, siedzę i zamulam. Szczerze. Tak se egzystuje i się gapię w monitory. 220 divine'ów na craft amuletu i nie siadło dalej? O, właśnie pomysł chyba dałeś. Zaraz się okaże, że jeszcze do połu wrócę, jak ten gamble siądzie. Dobra. Gambling giru? Właśnie nie wiem, czy giru. Wolałbym nie gamblować giru, bo chciałbym mieć postać, która... Kurde, dopiero załączyłem.
A co to za gówno?
To nie jest gówno. Dobra giera, Poe. Path of Exile, Droga Wygnańca, tłumacząc na polski. Ale inwestycja. Kupiłem za 17 divine'ów, przestałem grać, są warte 5 divine'ów, nieźle. Headhunter, Headhunter. Ale wszystko spadło, co jest? Chwila, zaraz coś kupimy na rozkrętkę. Czemu kurwa kosztuje 60 divine'ów? Apotekary jedno.
Dobra, ogarnij się.
O jasny gwint. To mnie nie stać nawet. O Jezus. Nie stać mnie na gamble apotekary. Jeden klik za 8 divine'ów, nie ma tragedii. Szybkie spalenie, divination i 0. Kurwa mać. Czemu to tak podrożało? Golda nie mam. Jezus Mario. Ma ktoś żółty pyłek na sell szybki? Uwaga. Divination. Div. Kurwa mać. Jeszcze raz. A już były 3. Były 3 i z 3 się 0 zrobiło. Wchodzę na Valo, a tam Poe. Zgadza się. Przyjemnie się tak zaskoczyć, co? Dobra. Pyk, pyk. Coś kurczę nie chce dać. Dobra. Div. Ale zżera tego pyłku. Ja pierdolę. Strasznie dużo zżera. Kategoria? Już tam nieistotne. Przecież zaraz koniec. Uwaga. No.
Ile ja wyszedłem na plus z tego? Wyszedłem na plus z tego, miałem 37 divów. No nie, no wyszedłem na plus. Przez 40 divów. Do przodu. Trzeba go szybko sprzedać. Po ile one chodzą? 68 divine'ów. Może ktoś kupi instant. Kupujemy za tą Mage Bloodową kartę i próbujemy Mage Blooda zrobić. Jak siądzie, to spoko, jak nie, to nie spoko. Apotekary kupujemy. House of Mirror dawaj. W sumie. Kurwa. Ile kosztuje karta House of Mirrors? 75? No to House of Mirrors jest najdroższym gambem, jaki może być. 77 divów mam. Miałbym na jedno kliknięcie. Na jedno kliknięcie House of Mirrors. 75 divine'ów klik. I koniec streama. Albo Mirrora robimy. <laughs> Dobra, kupuję tą kartę. <laughs> Chwila. Ale będzie kurwa puf. House of Mirrors. No 76 divine'ów karta. Innej nie kupię. A może by nie psuć se, może jeszcze wrócę do... Nie wrócę, kurwa. Dawaj. Set game sheet. To nie ma takiej gry. To jest PoE. I będziemy robili olbrzymi gamble właśnie. Może siądzie, a może nie. Nikt nie chce sprzedać, co jest? No to chyba nie chce system, żebyśmy gamble zrobili. Dobra, nikt nie sprzedaje tej karty. Kraftujesz samulety i na każdym 20 divine'ów profitu. A ja se Headhunter robię i po 50 divine'ów profitu mam na Headhuntera, ziomek. Dobra, żeby nie stała pusta i cicha maszyna, kupmy z braku laku jakieś główienko, apotekary. Kupię nawet droższe, kupię za 59 divów, żeby więcej szczęścia było. A chodzą po 58. Może doceni ktoś to. 58, dobra. Jak nie siądzie, to Alt F4. Jak siądzie, to pewnie też, bo dalej polecę i wtedy nie siądzie. Dobra, apotekary, Mageblood, lecimy. Proszę, no. Kurwa. Dwa razy szybko klikam. I chuj, takie jest życie. Nie. Albo tak, czuję to. Zaraz go odkupimy. Szybki zabieg. Przed chwilą nie miałem nic, a zaraz nie będzie wiadomo, co z walutą robić. Jeden klik. Oj. Znaczy jaki jeden? Żaden jeden. To House of Mirrors miałem kaskę? Miałem kasę na House of Mirrors? Kurwa, miałem. A, dobra, koniec. Kurwa. Jak zwykle to samo. Daj spokój do chuja. I kolejna postać rozpierdolona. Teraz nie mam paska. Daj spokój. W Valorancie źle, w PoE przegamblowane. Niezbyt dobrze. Idę, panowie. Pizdu. Trzymajcie się. Widzimy się dziś, jutro. Może na ryby dziś w sumie pojadę. Nie byłem dawno już. Teraz to mniej czasu powoli zostaje. A może na te rybki skoczę. Zobaczę. Jeszcze nie byłem po przyjeździe. Zobaczymy, co tam słychać na łowiskach. Dobra, uciekam. Dobranoc. Trzymajcie się. Papa. Dobranoc. Pijcie dobrze.